Hiya. Witamy serdecznie, kochani. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy gdzie? Na barbecue. Barbecue dzisiaj zaczynamy. Jest mała Danusia, nasz nerwusek, który chce na rączki, bo z ciekawości ona jest, to znaczy z ciekawości ona jest ciekawa tego szumu tej rzeczki.
Już cię biorę, kochanie. Już ją biorę. To pomogę tacie, tak? Już.
Ona chce bardzo zwiedzać nasze serce. O, jak się cieszę.
Ja już cię biorę, już.
Ala tutaj kroi obok.
Już biorę.
O, ładnie, elegancko, sikalafon.
Ile tej cukinii jest?
A ile? No to tak, żeby ile ty zjesz? Zobaczcie, ustronne miejsce, przepiękna rzeczka w cieniu, bo jest strasznie duszno. Ja wam powiem, nie wiem, czy nie będzie czasem burzy, ale jak będzie burza, to my się schowamy, damy radę. Dzisiaj przyjechaliśmy sobie odpocząć, dzień wolny od pracy. Przy poniedziałku, słuchajcie, jaki początek tygodnia, tak cały.
Tak, serio?
Tak, tak jest przysłowie, jaki początek tygodnia, tak cały. Ja początek tygodnia zaczynam od grillowania, kiełbaska, pieczareczki, halloumi. Co my tutaj mamy jeszcze?
Cukinię.
I cekinie, słuchajcie. Ja oczywiście mam kiełbaskę
Dobra, więcej nie trzeba.
na grilla. I tak sobie tutaj na tej łonie naturki odpoczywamy.
Ładnie.
Elegancko, sikalafon, żeby było. Tu się ogień już rozpalił.
Tu mogę położyć na razie?
Oczywiście, że tak. Bo zaraz tu będzie Radziu wszystko pakował. O. Ogień. Symbol siły. Ogień ma siłę, nie? Sami powiedzcie. Patrzcie, to już się tam wypala. Na naturalnym... Cio, serce moje tak śpiewa pięknie.
Ciałko moje.
O, tam już się ładnie wszystko wypala. Słuchajcie, żadnej chemii, żadnej podpałki, tylko i wyłącznie.
Tylko benzyna. <laughs>
Tylko petrol. <laughs> Ale to zawsze mnie O Boże mój kochany Boże, a kto tak piscy? Też chcesz coś powiedzieć? Co chcesz powiedzieć?
Do mamy chcę. Do mamy chcę.
O, do mamy. Wszędzie dobrze, ale z mamą najlepiej, tak?
Do mamy. Do mamy chcę. Do mamy chcę.
Ojejciu, jak to się cieszy, kochane nasze.
Idziemy na spacer?
Dziewczyny idą na spacer, a ja tutaj będę kontynuował, tylko muszę poczekać, aż się to wszystko ładnie wypali, zagrzeje, rozgrzebiemy. A jeszcze wyjmę kiełbaskę.
Tę kiełbaskę trzeba będzie pokroić. O! Trzy pęteczka se wziąłem, starczy, bo ten brzuch. Warunki polowe, ale fajne, słuchajcie. Polecam taki kociołek. Na trzech stópkach on jest. Fajnie się składa, bo te stopki z dołu się... Dlaczego w rękawiczce będziecie się śmieli, ale nie chcę upierniczyć zbytnio rąk od węgla i w ogóle. No ale przecież mamy tu wodę. Mógłbym umyć. Także fajny ten kociołek. Ile tam 5 funtów za niego chyba dałem. Kratkę gdzieś posiałem w piwnicy, nie wiem gdzie. Gdzieś tam musiała spaść gdzieś za jakieś klamoty, ale wziąłem od tego barbecue tutaj taką siatkę się położy i będzie gitarra.
Tutaj rozmawiać, taki mały synek. Płonie ognisko i szumek znowu.
Będzie śpiewała piosenki ogniskowe.
Kiedy no, bo ja lato kochaną
O Boże, jak się tuli nasze dziecko. I ona tak patrzy w ten ogień, słuchajcie, uczy się wszystkiego. Wiecie, że dzieci są podatne, pojęte na wszystko.
Co ten tata tu zrobił?
O, tu już trzeba jakiegoś pogrzebacza.
Co ten tata tu zrobił?
Pogrzebacz, no haczyka jakiegoś. O, tutaj trzeba to ładnie rozegrać, rozgarnąć. O.
Ojej.
Pod spodem jest zżywicowana, takie włókna zżywicowane. Ja wam pokażę może, jak to wygląda. O, to są takie, no, kiełbacha już na swoim miejscu. Pieczarki, halloumi i bakłażan zawinięty już się tam tli. I zaraz będziemy jeść, odpoczywać. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie idzie, ten dym. Ten dym poprzez promienie słoneczne, jak to wszystko pięknie wyglądać. Tylko żeby mi się zaraz tu strasznie zjechała, że się poli albo coś. Ale dymy rydy, zobaczcie. Takie rzeczy to powiem szczerze, że mi się marzą. Ale jakie zapachy, zaraz jak tu się zlecą, to z tych trzech pyntek kiełbasów to nic nie zostanie. I dopiero będą jaja, jak berety. Ale dobrze, kochani. Trzeba odpoczywać, trzeba spędzać czas z rodzinką, jak najwięcej czasu trzeba spędzać. Ja to właśnie robię. Jestem po całym tygodniu pracy, pracuję 6 dni w tygodniu, jak dla ciekawskich, bo tak pytacie mnie na TikToku, jak robię live'a, czym się zajmuję, co robię. To więc ja wam mówię, no robię wszystko. Ja pracuję dla siebie i u siebie. Jestem dyrektorem, prezesem, kierownikiem i gościem od brudnej roboty i to mi się podoba, to lubię. Nie tam, że stoi, przyjdzie, że każe zrobić, że coś tam, coś tam i wiecie, o co chodzi. Trzeba iść z postępem i będzie dobrze. O, już kiełbasa już daje tutaj, syczy, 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 syczy. Dobrze, o. Ulala. Może ją jeszcze tutaj trochę podziurawię, bo słuchajcie, to jest typowa, typowa kiełbasa grillowa, ale ona jest strasznie słona. Ale już puszcza, już puszcza. O, jak pięknie syczy. Matko i córko, o. Na boki damy, żeby ona się nie zjarała, a te Ali tutaj przyrządy, o, już tam pomału zamkniemy. Nie kurczę, z dymem będę walił. No ale to nic. To nic. Wszystkie śmieci do reklamóweczki. Taka mała siateczka, ścierka, chlebek. Później śmieci się zbierze, zabierze. O, rękawiczkę tu trzeba wrzucić. O, żeby to miało ręce i nogi. O, zobaczcie, jak pięknie. O. Czuję się, ale jak człowiek lasu. Jak człowiek lasu, pustelnik. Ciekawe, ile bym wytrzymał, mieszkając tak sobie nad rzeczką. Że, no ja podejrzewam, że przychodziłbym tylko tu spać, odpoczywać, a tak to bym grasował gdzieś tam. Nie, mówi moja córka, krzyczy. Nie, absolutnie. No to dobrze. Ale fajnie, słuchajcie. Liberum veto. Nad rzeczką, opodal krzaczka i o kopytka można pomoczyć. Sam bym chętnie w las, powiem szczerze, bo jest tak duszno. Zobaczcie, jak tu jest gorąco. O. Ja się schowałem w cień, zapachów ludziom narobiłem. Tam ludzie se grają, czy Bóg wie, co jeszcze będą robić. Ala spaceruje, bo malutka zjadła obiad i ona drzemkę zaraz będzie robić. A tak to widzicie, jest wszystko fajnie, elegancko, kurczę, Rado żyje, idzie do przodu. Teraz wybieramy się do Polski na 14 dni. Trzeba też sprawy urzędowe pozałatwiać. Także wiecie, jak to jest. W Warszawie trochę mi zejdzie, bo muszę iść też do dwóch urzędów, do dwóch instytucji.
Także śledźcie nas, oglądajcie, subskrybujcie. A właśnie, kochani, chciałem wam powiedzieć, że dużo osób pisze, że a w końcu, Rado, się odpaliłeś, dawno cię nie widać, nic nie robisz. Słuchajcie, musicie przede wszystkim, jak subskrybujecie, wcisnąć ten dzwoneczek. Dzwoneczek, który będzie was informował o wszystkich wydarzeniach, które Rado odwali i Rado, które zrobi. Nie musicie oglądać tego na innych kanałach, tych plotów, co ludzie robią, nabijają sobie wyświetlenia. Jeżeli chcecie cokolwiek wiedzieć o Rado, to zapraszam na swój kanał Rado Brazylia, dzwoneczek, subskrybujemy i wtedy wszystko będziecie mieli czarno na białym, a nie tam jakiś pajac, staruch jakiś tam odpala live'a, żeby nabić sobie wyświetleń, bo musi ratować firmę, ZUSy zapłacić itp. itd. I pierdoli jakieś bzdury o Rado. Także tutaj macie wszystko czarne na białym, co robię, jak odpoczywam, jak się ma moja rodzinka, jak ma się Alinka, jak ja mam się przede wszystkim, a ja mam się chyba dobrze. Także wiecie. O, tutaj już wszystko dochodzi, skwierczy pięknie, ojejcie, aż miło. Kochani, wrócimy jak będziemy żryć. I tak, kochani, właśnie wygląda jedzonko. Kiełbaska, bakłażan, pieczareczki, pomidorek i grillowane halloumi. No tak to wygląda na łonie natury. Cisza, spokój, nic się nie dzieje. Ala z małą spaceruje. Ala zjadła, ja teraz zjem. Odpoczniemy. No i jutro do pracy. A wam, drodzy widzowie, życzę dużo zdrowia, szczęścia, a resztę kombinujcie się sobie sami. Żyjcie zdrowo i bogato. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, słuchajcie. Pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego.